Hejka kochani. Hejka kochani. Ogólnie pa, prawda, że wam zawsze mówiłam, że niech zmienią w końcu to przedszkole, niech zmienią, niech zmienią. Zmienili. Wreszcie zmienili przedszkole. No ja to muszę zobaczyć. Słuchajcie, ja zawsze robię yy, ten... Ej, dobra, <laughs> ale pięknie. <coughs> Zmienię ze skina na małe dziecko, żeby to nie wyglądało tak dziwnie. Czy jakaś dorosła baba tu chodzi. No to będę dzieckiem takim. Nie wiem, robię skiny dziecka, wiem, jestem dziwna. Ale fajnie to wygląda. Tu można siedzieć, oh my gosh. O, ja cię kręcę. Ej, na górze będzie pewnie. Mega. No tam. Tu się normalnie zapisuje, to jest taka poczekalnia. Nie. Ej, ale te kolorki, no. Teraz się tam na dach nie da włazić. Kurczę. No szkoda, że... Ej, to jest większy, tak? To jest większy. Czy mi się wydaje? To jest większy? No bank to jest większy. Tylko ja, ja nie, ja nie umiem od, odróżnić, czy to jest większe, bo dla mnie jest takie same. Ten plac zabaw troszeczkę. Nie no, można. Ale tu było takie fajne dochowanie się i teraz tego nie ma. Szkoda, że tego już nie ma. Ale dobra, przejdźmy sobie tędy. No fajnie. Co jeszcze by mogli zmienić? Te małe sklepiki tu na pewno muszą zmienić. Urząd miasta muszą zmienić na pewno. Co jeszcze? Stację benzynową. Stację benzynową, galerię. Nie wiem, nie wiem co jeszcze. Ale mega dziwne, że tu nic nie ma. Powinno tu coś być. O! Nie było tego, że rowery leżą i tego nie było, to dodali też na pewno.
To na bank dodali. Bo tego chyba nie było. Więc musieli to dodać. A ja sobie na chwilę wyjdę i wejdę jeszcze raz. Czekaj. I tak zrobiłam cięcie też. Po to, żeby nagrywać. Musiałam, musiałam. dwadzieścia jeden nowych dodatków? Props Skate. dwadzieścia jeden nowych propsów dodali. Gdzie? Znowu przeszukujemy. O! Te co? Ej! To jest mega fajne. Ej, można... Można na drodze postawiać. Nie wiem, co to. To było, to jest od tamtego nowego dodatku. Update'u. Uuu, trony. Trony dwa, ładne, ładne, ładne. Na pewno będzie jakaś nowa seria. Tylko jeszcze nie wiem jaka. Na pewno coś nagram. Z kimś. Tylko z kim? Pewnie z kuzynkami. Tak jak zawsze. Ja zawsze nagrywam z kuzynkami. Wy to bardzo dobrze wiecie. Roboty! Ale cudne! Robocik. Szkoda, że ich się uruchomić nie można. U, farba! Ej, to fa- bardzo... O, no i fajnie, że można tą farbę zmieniać. Mega. To już było w sumie. Tu też nic. Tu nie wiem sama, czy coś tutaj nowego. Tu też nie wiem. Tu nie. Tu kosz dodali. Albo już wcześniej go dodali i ja nie zauważyłam. Tu nic. Tu nic. Uuu, dobra, to... To bardzo fajne. To bardzo fajne.
To nie wiem sama czy... O, Mandy też sprawdza. Nie, nie sprawdza, tylko wrócił, że sprawdza. No tak, wrócił. Sprawdził już troszeczkę wcześniej. Tu nic. To całe dodali i to jest bardzo fajne, bardzo ładne. Na pewno y, do czegoś to mi się przyda. Na pewno. <coughs> Na pewno. Dobra. Dobra. Jesteśmy sobie. Dobra. No to ten update no nie był też, no, fajne rzeczy. Zobaczymy, czy domek jakiś dodali. Fajnie jakby dodali jakiś. Nie, nie dodali nic. Chyba. No nie, raczej nie. Idziemy sobie do, przy... do przedszkola. Co to w ogóle jest za serwer? Zobaczmy sobie sekrety jako małą ładzicia, bo jako mała dzicia możemy też chyba w, w więcej rzeczy wejść. Sobie przeszukajmy to jako małe dzicia. Tu na pewno wiem, że tu nic nie ma, żadnego tajnego przejścia. To. To jest fajne. To jest też fajne. To są takie klocuszki, po których się wchodzi. Takie szybkie. To jest też fajne, taka biblioteczka. Malutka. To też fajne, takie słodkie, takie słodkie. Ta podłoga jest fajna, bo można podglądać dzieci. Podglądać dzieci. <laughs> Tak powiedziałam, podglądać. Nie my. Mm, Tu nie ma żadnych przycisków, nie ma. Nie ma żadnych. To są wywiadówki chyba. Tita, tita, tuta, tita, tuta, tita. Nie no, bardzo ładne. Bardzo ładne, bardzo doceniam. To jest też fajne w sumie. Daycare.
Zawsze narzekałam na to przedszkole, że nie jest jeszcze zmienione, nie jest zmienione. W końcu zmienili. Chyba ktoś tu idzie, to, to <laughs> ja to zrobię. Jak ktoś do mnie powie, o jakie to to było, to się zmienię w siebie też bardzo. Nie można nigdzie wejść. Czemu tu nie ma żadnych sekretnych wejść? Tylko domek jest, w którym za niego mogę się schować i się tu położyć. I tyle, i tyle. Tylko taka kryjówka jest jakaś beznadziejna. I to wejście się powiększyło, czy mi się wydaje? Łomatko, kto to jest? Aha. Kłą, łądnie? Co to jest za dziecko, przepraszam bardzo. One są bardzo podejrzane. To dziecko ma koci ogon. I to dziecko ma jakieś płachty. Ma jakieś płachty i ma różową skórę i ma maskę dziewczynki. Ja zrobiłam policję nową. Że ona zrobiła policję nową. <laughs> Policję nową. <coughs> Wiecie, że ona już zrobiła policję nową, wiecie, wiecie? Tak, bo ona jest na pewno adminem Brookhaven. Która nie ma żadnych, ale to żadnych oznaczeń, że jest adminem. Wcale nie jest podejrzane. Wcale nie jest podejrzane to, że takie... O hejka. O kurde. To kończymy, hejka. Kończymy te... <laughs> Koń... Dobra, nie, nie kończymy ten... tego odcinka. Bo na pewno... <coughs> I zaczynamy. Czekajcie. Dobra, wytłumaczyłam, że wszystko nagrywam i w ogóle i bla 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 bla. I tyle. A to sorka. Okej. O, moja fan, mój fan, czy tam fanka do mnie dołączyła. To ja idę. Idę znowu. Patrzymy na to. Już kolejny raz. Kolejny raz musimy to przeszukać. Faj. Ja czekam, aż nowe dla V I P-a auta jakieś dodadzą. Bo te auta w ogóle się nie przydadzą. Dobra. <clears throat> Pod stołem też nic nie ma. Dobra, ja chcę zobaczyć jakiś sekret w szpitalu, bo ja w szpitalu żadnych sekretów nie, nie znam. Dlatego chcę jakiś sekret znaleźć tam w szpitalu. Na odcinku z przedszkola. No, tak. Tinks. Zabrzmiał. Zabrzmiał Tinksik. Czekajcie. Dobra, tam klikłam. Teraz bierzemy młotek i wchodzimy tu. Teraz... Dobra, to nie działa. No to ja nie umiem sekretów. Ja nie jestem dobra w te sekrety. W takim razie. Chyba, że to było gdzieś indziej. Inaczej się to robi ten portal. No nie wiem. Na pewno wiem, że nie, że nie umiem robić sekretów. Na pewno. Na sto procent. Ja nie umiem sekretów.
Nie wiem sama, co ja już robię, ale wiem, że umiem się teleportować do magicznego miejsca, do którego każdy umie się teleportować. Magic! Teraz by ktoś musiał mnie wziąć. Patrzcie, tu pływam, a w wodzie już magicznie nie pływam. Bo to jest chyba woda, albo na odwrót. Nie wiem, Power of Line, Team Deletation Agency. Tu jest wyjście, tak, tu jest wyjście. Tak. Widzicie? Dziwne, że tu nas teleportuje. A w sumie nie, nie dziwne. Bo jak tu sobie wejdziemy, padamy i w taki Wolfpack Washere. I nie, nie pytajcie mnie, co to znaczy, bo ja nie wiem, co to znaczy. No, to tyle, pajo.